Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Kolejny znak zodiaku, a mianowicie znak Panny na maj. Co będzie w maju się działo, jeśli chodzi w kwestiach właśnie tego znaku? A też trzeba przypomnieć, że zbliża się oczywiście zaćmienie księżyca w znaku Skorpiona na pełni. To szczególnie bardzo ważne pod kątem Panny, która jest w sekstylu do właśnie tego zaćmienia. I co tutaj może dobrego zadziać się, można tak kolokwialnie powiedzieć, dla Panny, a mianowicie Ceres, która znajduje się do dwudziestego pierwszego czerwca w znaku Panny, robi trygon właśnie do świateł, robi sekstyl do znaku Skorpiona, a tym samym też do Księżyca będzie robić taki sekstyl już po samym zaćmieniu, ale w trakcie jeszcze światła mocnego, czyli tej pełni, oddziaływania pełni, bo jak wiecie, to zawsze dwa trzy dni po pełni, dwa trzy dni przed pełnią, sama kulminacja to jest tylko ten efekt, kiedy najmocniej świeci księżyc, natomiast oczywiście ta pełnia oczywiście jest trochę zniekształcona ze względu na zaćmienie półcieniowe. To powoduje problem, dlatego że jest tutaj też opozycja do Merkurego, no właśnie, który jest władcą Panny, a więc co mogą tutaj, jakie sytuacje pojawić się problematyczne. Ceres, która jest boginią w italskim właśnie znaczeniu też i starożytnym, ta Ceres, która utożsamiana też z Demeter, właściwie można powiedzieć córka Saturna, a też siostra i kochanka Jowisza. No tutaj pewne historie mogą pojawić się oczywiście urodzaju, ale także wegetacji, jakiś takiego troszeczkę przestoju. Niektóre panny mogą poczuć taki troszeczkę, no właśnie ten klimat tej Ceres, czyli takiego, no można powiedzieć, dobrobytu, takiej radości, ale też z drugiej strony są możliwości dzięki świateł, co ta Ceres może tutaj też dać urodzaj bardzo duży. No właśnie, jaki urodzaj dla znaku Panny, bo to wszystko zależy od tego, jaki, jaką macie pracę, jaki charakter wykonujecie, właśnie jakie codzienne wasze życie jest ukierunkowane, to jest też bardzo ważne. Te wszystkie czynniki są istotne. Jeżeli pytacie się, czy coś jest nieistotnego, to Wam mówię, że każda właśnie sekwencja waszego życia jest istotna pod kątem tej energii kosmicznej, która będzie teraz w tym maju. Początek maja właśnie jakby z jednej strony kończy ten korytarz zaćmień, Ale nadal funkcjonowanie tego oddziaływania, tego zaćmienia jest bardzo silne, które na przestrzeni kolejnych tygodni będzie się uaktywniać. Teraz to częściowe, właściwie półcieniowe zaćmienie Merkury w znaku Byka. No właśnie, władca Panny. Merkury jest bardzo ważny dla tych osób spod znaku Panny, które mają w retrogradacji właśnie tego Merkurego, to ten okres może być niesamowity, jeśli chodzi w, w trygonie oczywiście do znaku Panny, może tym osobom dać wiatr w żagle, można tak powiedzieć kolokwialnie, dlatego że tutaj siła oddziaływania jest bardzo mocna. Z drugiej strony już od pierwszego maja obserwujemy retrogradację Plutona, który pokazywał swoje chwilowe oblicze tylko właśnie wchodząc tą zajawkę robiąc w znaku Wodnika. A to oznacza, że Pluton, który powraca znów do Koziorożca, jeszcze też pomaga nie tylko e, oczywiście e, bykowi, ale też i przede wszystkim z trygonu ziemskiego Panny. Właśnie Panna ma tutaj wsparcie jeszcze, będzie mieć wsparcie oczywiście w późniejszym okresie tych pięciu miesięcy będzie miała wsparcie teraz po tym okresie zaćmienia, a więc maj może tu być no, zapowiadający się bardzo dobrze, bo pewne pomysły, które się zrodzą w tym okresie dla Panny, mogą tu być bardzo korzystnie ukierunkowane. Tym bardziej, że w trakcie kulminacji znak Panny jest tym dziesiątym domem, dziesiątym domem, a więc Panna typowo związana z karierą, typowo związana ze swoją pracą, być może tu nagrody, zbieranie żniw, właśnie tak jak ta Ceres. Zresztą Ceres w horoskopie ma taki półsierp, taki można powiedzieć, to też kojarzony ze ścinaniem zbóż, a więc też wymiernie I, i tutaj połączenie też i zbóż, a także odniesienia do swojego ojca Saturna. To taka historia mitologiczna, ona jest bardzo ważna, to co mówię w tej chwili. Natomiast Jowisz już dla Panny od szesnastego maja ingres do byka, automatycznie trygon, a więc można powiedzieć jeszcze bardziej spotęgowane historie. Będzie trygon niesamowity ten, jeśli chodzi w, w odniesieniu do bezpośrednio znaku Panny, a więc ta pierwsza dekada, najmocniej ten początek o, y, dotknie tutaj dobroczynne rzeczy y, z trygonu, ale cały czas Merkury jest w trygonie, a więc można powiedzieć, że y, ten Merkury Kubera w odniesieniu tych wymiernych korzyści, ten posłaniec bogów, on tutaj daje możliwości i jeszcze mało tego, węzły poszerzają to wszystko, a więc węzły starają się z jednej strony poszerzyć, ale z drugiej strony tego Merkurego I właśnie tutaj jest ten problem tego Merkurego. No, próbu- próbują omamić, próbują zwieść, czy też no, pewne pomysły. No właśnie, tutaj jest taka historia powiększenia, ale z drugiej strony no, trzeba uważać, żeby nie ukierunkować właśnie w tym okresie działań swoich na właśnie niewłaściwe tory. To jest taka bardzo ważna informacja. Z drugiej strony też wsparcie od raka Marsa w sekstylu do znaku Panny. To jest bardzo dobrze. Jest sekstyl do Merkurego. Jest sekstyl do znaku Byka. Tam znajduje się oczywiście węzły Uran. Tu ta historia też trygonu Urana, pomimo upadku w Byku do znaku Panny. Także Panny mogą w tym okresie o odrodzenie, może być uzdrowienie też, mogą się uwolnić, bo właśnie ten moment zaćmienia to Słońce znajduje się na piętnastym stopniu właśnie w znaku Byka. A ten piętnasty stopień w kartach tarota jest związany z kartą Diabła. I tutaj pojawia się historia właśnie uwolnienia lub jakiegoś odwrotnie. W pewnym sensie może być także kwestia uzależnienia od czegoś, kogoś. Ale z drugiej strony przy tak dobrym właśnie trygonie Urana, który uwalnia, który robi rewolucję, zmiany, mało tego sekstyl świateł i trygon Słońca powoduje bardzo mocne przejrzenie wszystkich właśnie historii, więc raczej tutaj ten, ta karta diabła może mówić o jakichś bardzo dużych pieniądzach, bo diabeł jest związany właśnie z monetą, z pieniędzmi, no i być może tutaj może być pomnożenie dla panny takiej historii, może to być wygrana na loterii, może to być jakiś pomysł, który da niesamowite efekty właśnie w tym okresie. Przypomnę tylko, że w metafizyce tybetańsko-chińskiej ten miesiąc jest związany z wężem, a więc jeśli jesteś wężem, na przykład z roku siedemdziesiątego siódmego od piątego lutego urodzony, no to tutaj trzeba zwrócić uwagę, bo wąż, wąż to jest fuwej, ale z drugiej strony, jeśli jesteś panną, no to tu są bardzo mocne mm, trygony. No właśnie, to wszystko zależy od waszego domu, bo pewne rzeczy przechodzicie, pewną transformację, oczywiście znak panny, i mogą być różnego rodzaju właśnie zmiany w waszym życiu, ale one z perspektywy przyszłości powinny być yy, dobroczynne. Oczywiście u każdego coś innego, bo to trzeba spojrzeć. I teraz tak, jeśli jesteście na przykład, tak jak mówiłem, wężem, choć wąż jest w miesiącu przyporządkowanym maju, to maj No właśnie, ta charakterystyka węża jest bardzo dobra dla bawoła, czyli jesteś panną, jesteś bawołem, no to tu możesz zyskać. Jesteś na przykład kogutem, też możesz zyskać. Jesteś małpką, to tym bardziej możesz zyskać, bo te relacje są bardzo dobre. Tylko że tak, małpka ma dwojakie znaczenia. Zależy, w jakim cyklu jesteście. Czy dopiero jesteście w tym trzydziestosześcioletnim cyklu, czyli jeszcze nie macie trzydziestu sześciu lat i jesteście właśnie w tym cyklu pierwszym, czy jesteście w tym drugim cyklu po trzydziestym szóstym roku życia i dalej, a może w trzecim cyklu trzydzieści sześć lat. Także te różne właśnie historie małpki i właśnie znaku panny, a także miesiąca węża, najserdeczniejszego przyjaciela małpki właśnie wąż, ale też te relacje są zmienne, bo są cztery zwierzątka, które właśnie wchodzą w takie relacje zmienne. Natomiast patrząc na rok, bo rok nadaje ton, a więc ton nadaje królik, królik wodny, który na przykład jest kompatybilny z kozą, ze świnią. I jeśli jesteś znakiem ze znaku panny, jesteś kozą lub świnią, to tu możesz zyskać, ale z drugiej strony koza to drzewo, królik jest związany z drzewem, a więc drzewa i ziemia jest problem. Początkowo mogą być jakieś problemy, ale z drugiej strony jest to uzdrawiająca energia, która właściwie kozy mogą skorzystać, dlatego że koza rządzi wodą, a więc też ukierunkowuje wodę, trzyma tą wodę. No można powiedzieć też może zniszczyć wodę, oczywiście tak jakby patrząc, bo tamy i tak dalej, no te różne rzeczy, ale z drugiej strony drzewo kontroluje lub niszczy ziemię, jeśli jest jej za dużo. Te proporcje muszą być bardzo y, ważne y, i równe też, można powiedzieć, bo w tym okresie właśnie Suipo i Taisui taka historia jest tutaj widoczna. Dlatego też mm, sprawdźcie, gdzie macie w poszczególnych filarach jakie zwierzątko. Jesteś na przykład znakiem panny, jesteś świnią, to ten okres może być bardzo dobry, ale uwaga, jest opozycja świnia-wąż. No właśnie, ale kto jest mocniejszy? Czy wąż jest mocniejszy w miesiącu, czy właśnie rok, który jest związany z królikiem, który jest w trygonie? Oczywiście, że rok. Dlatego, że rok to tak jak znak, to jest rola, to jest ta wyższa wiedza tej właśnie astrologii, tej, którą Wam tutaj na tym kanale mówię o tym właśnie i też pewne rzeczy zwracam uwagę, dlatego że rok nadaje ton. Oczywiście należy być ostrożnym, bo jednak wąż i świnia, no to są takie przeciwstawne historie, ale z drugiej strony w, w tym roku to jest bardzo ważne, jakie filary macie poszczególne, bo może się okazać tak, że właśnie wąż może być bardzo kompatybilny, jeśli macie na przykład koguty, na przykład w miesiącu urodzenia koguta, albo w dniu u koguta, albo w godzinie koguta na przykład może być tak, pomimo opozycji kogut-królik, to miesiąc wąż może tutaj leczyć, może tutaj być jakieś dobroczynne działanie, a, ale na przykład a z roku będziecie mm, Przypuśćmy świnią. To jest ten trygon, królik, świnia, rok jest mocniejszy, rok jest najmocniejszy, dzień mistrza też jest ważny, a więc też z jednej strony tu jest ta opozycja, ale ta opozycja jest niwelowana przez ten trygon. Zobaczcie, jakie to jest tu zawiłe. Zobaczmy w takim razie, co dalej, bo tak, mamy właśnie ten, ten sui po tai sui, to jest istotne to, co mówiłem, cały czas wschód-zachód, czyli królik, kogut. Jesteś kogutem, jesteś spod znaku panny, to tutaj zwróć uwagę szczególnie, ale właśnie w miesiącu maju może być jakieś ułatwienie, bo wiadomo, że rok jest mocniejszy, to jeśli masz tą opozycję, ale jest jakaś dobroczynna sytuacja, bo to jest otoczenie, wpływ, tak jak dom. Czyli miesiąc, po, pojawia się taka historia jak właśnie element domu. Czasem dom i znak są kompatybilne, a czasem nie. No właśnie, ta historia, wiecie o tym, że zawsze tak mówię. Natomiast gwiazdy, które się pojawiają i możliwości dla kogutów na ten rok opatrznościowe, no to coś niesamowitego. Królik sam posiada ten pomoc z niebios, ten Nobel, także też jest historia mm, niesamowitych historii pomocy z niebios, gwiazdy akademickiej. To są rzeczy bardzo istotne. Oczywiście jest kwiat romansu, tu należy zwrócić uwagę w tym okresie, choć jest piątka, także piątka też mówi o pewnych zmianach i jakie szczególnie, to zaraz powiem Wam, roczniki będą tutaj w tym miesiącu, w miesiącu maju, gdzie Loshu, wędrująca gwiazda z tej metafizyki tybetańsko-chińskiej, nie mylić z numerologią, jest przyporządkowana właśnie gwieździe pięć. Gwieździe z jednej strony um, Ziemi, ale z drugiej strony też ta gwiazda, trzeba pamiętać, ma właściwości niszczenia lub transformacji, podobna troszeczkę do Urana, razem z Saturnem, tutaj te elementy Plutona działają i to może być właśnie w tym okresie widoczne, jeśli chodzi o tą gwiazdę pięć. Zobaczmy w takim razie dalej, bo będę jeszcze mówić, jaki rocznik tutaj się pojawia. To jest istotne właśnie w tym roczniku. To na pewno chcecie wiedzieć. I zobaczmy dla znaku Panny, bo przecież ta pełnia jest istotna. Księżyc jest w upadku. Zresztą ma problem w ogóle. Ten pierwszy dom dla tego księżyca jest troszeczkę niewygodny. Oczywiście daje duże możliwości z jednej strony, bo jednak patrząc, no księżyc pomimo tego swojego trudn-, trudnej pełni i zaćmienia jeszcze, gdzie węzły próbują zwieść troszeczkę i no takie chochliki tutaj zrobić niespodzianki waszemu umysłu, bo to jest księżyc, to umysł, a więc też należy tutaj zwrócić uwagę, że ten umysł jest dość problematyczny. Ale zobaczmy w takim razie, co tutaj się dzieje. No właśnie, bo może tutaj być coś niesamowitego. Tak, jest karta dobroczynna, bo jest to karta szóstki denarów, a więc jest pomoc, jest bogactwo, jest pieniądze. Być może wiele osób z znaku panien właśnie mm, będzie chciało pomóc, ale uwaga, bo właśnie na tą kartę diabła, to co mówiłem wcześniej, te piętnasty stopień, wiele osób może Wykorzystywać panny, no właśnie, wykorzystywać panny, bo przez to zaćmienie, ten umysł, no właśnie, panny bardzo często są, pomagają, ale to nie wszystkie oczywiście, bo to patrząc trzeba na ustawienie indywidualne, ale w większości to właśnie służyć i pomagać. Taka historia, jeśli chodzi o pannę, to są też znak panny i Merkury, przede wszystkim szósty dom, który też mówi, tam jest Jowisz jeszcze do szesnastego, od szesnastego zaczyna się ten trygon, mówi o pewnym ukierunkowaniu na przede wszystkim na tę historię działania w odniesieniu do dobroczynnych historii pokonania wrogów, jakiejś tutaj sytuacji ze zdrowiem poprawy. To wszystko właśnie też dzięki trygonowi Ceres między innymi, ale także Merkurego. To jest bardzo ważne, bo Ceres w Pannie będzie do dwudziestego pierwszego czerwca, więc spokojnie, także ten miesiąc może być jeszcze początek czerwca bardzo dobry, jeśli chodzi o właśnie wymierne korzyści dla panny. To jest nowy początek, jakaś nowa droga finansowa też, jakaś now, nowe możliwości. To może być pomoc też rodzinie. Głupiec też oznacza dzieci, czyli też odniesieniu do, dzie- do dzieci może być jakieś finansowe wsparcie, może być tak, że mm, będziecie coś kupować, jakiś prezent, ale zobaczmy, bo jest też historia mm, właśnie odniesienia nowej drogi w kontekście też waszej zawodowej historii, to przede wszystkim tak mogą być możliwości. Tutaj pojawiają się szczególnie dla tych pań, które na przykład są coachami, są jakimiś właśnie doradcami, są agentami nieruchomości, czy jakimiś właśnie tego typu z budownictwem związane, bo Mars jest w znaku Raka i pomimo upadku robi sekstyl do znaku właśnie Panny, to jest to bardzo dobry okres, ale nie tylko, bo też patrząc dziesiąty dom to instytucje budżetowe, a więc te panny, które pracują czy w szpitalach, czy w jakichś ośrodkach, ale też mają prywatne inicjatywy, które wspierane są przez państwowe właśnie jakieś historie. Tutaj mogą być no profit, jakieś inne właśnie fundacje, które mogą zyskać. To jest ten teraz okres. Oczywiście należy się przyjrzeć temu indywidualnie, bo nie tylko, bo tutaj jeszcze pojawiają się inne historie, bo oczywiście musicie spojrzeć na swój, na swój wykres horoskopowy. Ale teraz tak, sytuacja, która jest bardzo ważna dla panny, to ta nowa droga, która się pojawia. Coś niesamowitego, coś, co tutaj jest widocznego. Ale zobaczmy w takim razie Lenormandy, bo one mogą pokazać się z innej strony, te Lenormandy, czy, czy no miejmy nadzieję, że z takiej samej strony dobroczynnej, bo jednak panny tu mają wsparcie, jest Właśnie, ofiarowanie. Panny tak jakby komuś ofiarowały pomoc, czy to finansową, czy wsparcie, tak, to jest eremita zazwyczaj mówi o czymś długofalowym, o czymś długofalowym, ale też i mądrość i dobroć, to jest coś, co cechuje właśnie przede wszystkim ta mądrość. O właśnie, jakaś karta pojawiła się, towarzystwo, czyli będzie jakaś podróż, to też jest na wylocie dla panien, może już jesteście gdzieś daleko, może taka być historia, bo jest Pluton w, w tym ustawieniu, to co powiedziałem, no właśnie, zaraz Wam pokażę, bo to jest bardzo ważne. W tym okresie Pluton, tu należy się przejrzeć, przyjrzeć, bo dziesiąty dom i trzeci dom to są te domy, trzeci Pluton, a dziesiąty Mars w zenicie. A więc zaznaczyłem też nieprzypadkowo ten dziewiąty i trzeci, przepraszam, to jest ta historia y, tych podróży. Właśnie o tym, co powiedziałem wcześniej, czyli jest możliwe, że panny właśnie poprzez kwinkus będzie jakieś przeznaczenie, bo jest od Plutona sto pięćdziesiąt stopni do początku znaku panny, a więc jest pewne przeznaczenie ukierunkowane właśnie jeśli chodzi w odniesieniu do podróży. Może tak być, może być tu Mars też nawiązywać, że to może być połączenie nauki, podróży, bo dziewiąty dom. Dziewiąty dom są kontakty zagraniczne, to są też wojaże różnego rodzaju. Lilith jest też tutaj patrząc, jest korzystnie, jest półsekstylu do znaku Panny, a więc można powiedzieć, że malefiki tutaj w jakiś sposób wspierają też nieprzypadkowo znak Panny i działają wspólnie i w porozumieniu pod dyktando też Kubery, czyli Merkurego. Nie ma, no, jest taka ciekawa historia wymiernych korzyści, bo coś się szykuje większego dla znaku Panny, to jest też bardzo ważne. Panny są przed podjęciem ważnych decyzji w sprawach zawodowych, ale nie tylko, bo tutaj są historie też uczuciowych spraw przede wszystkim też i patrząc dla Panny, Wenus no, w znaku Bliźniąt, później oczywiście w znaku Raka, czyli w połowie już maja poprawa następuje tych relacji, bo wtedy znów tworzy się sekstyl, a do tego czasu, czyli ten początek maja może być jeszcze troszeczkę problematyczny, bo Wenus w Bliźniętach robi kwadraturę do znaku Panny, tym samym no taki kwas się pojawia, takie jeszcze nie do końca klarowne sytuacje w tych kwestiach relacji. No ale zobaczmy tak, co tutaj się dzieje dalej. Już mówię, jak to wygląda. Czy może tu być coś y, niesamowitego? Jest karta, tak, jest karta właśnie trumny, jest karta y, y, zakończenia czegoś. Y, to nie oznacza choroby, bo zobaczymy, co dołożymy, co się kończy, co może jakaś zmiana następuje.
Tak, jeżeli panny oczekują za jakimiś wiadomościami, to ta wiadomość może nie nadejść, yy, trumna też mówi, albo może być wiadomość o jakimś yy, problemie. Jakaś sytuacja, zobaczmy dalej. Mm, tak, ale y, uwaga, te wiadomości, y, no trzeba bardzo uważać, bo one mogą być nieprawdziwe. Może ktoś konfabulować, to właśnie ta sytuacja, o której mówiłem wcześniej, ta, te zaćmienie, bo jest ten, y, jest lis, albo już takie sytuacje pojawiły się. Także różne wiadomości mogą się pojawić, one mogą być nie do końca mm, prawdziwe. Lis y, mówi, żeby jakby też być czujnym, żeby troszeczkę tutaj mm, tak z dystansu podejść do tych wiadomości. Oczywiście to możecie się dowiedzieć. To jest historia, jakby patrząc w kwestiach rodziny, domu, czy też spraw uczuciowych. O właśnie, bo tutaj też pojawiają się jakieś historie uczuciowe. Być może to właśnie taka też sytuacja, dlatego należy być bardzo ostrożnym. Ja zobaczę, co, co jest jeszcze dalej, jak się patrząc na te właśnie historię tutaj znaku panny i ptaki. Ptaki mówią przede wszystkim o takiej nerwowej sytuacji. Mówią o jakichś wiadomościach telefonicznych mogą być, bo ptaki to są podwójne historie i jeszcze też mogą mówić o wiadomościach telefonicznych. Jest historia przede wszystkim psa, który mówi tu o, że tak naprawdę to jest jakaś rozmowa z kimś z przeszłości, z, z przyjacielem. No przyjaciel, ale może do końca nie mówić prawdy, w każdym razie albo ukrywać, niekoniecznie nie mówić prawdy, tylko może po prostu jakby nie do końca tutaj powiedzieć, jakie są faktyczne sytuacje. Natomiast to wszystko jakby jest dobroczynnie, czyli te rozmowy też przeradzają się w miłe, bo jest pies, a więc zakończenie tutaj nie ma jakichś problemów, czy nerwy, czy jakieś sytuacje, które wcześniej były spowodowane właśnie jakimiś wiadomościami, to tylko takie blotki, można powiedzieć, albo no, nie do końca tutaj należy w tym miesiącu maju. Po prostu mogą być to też wiadomości, to może być tak, że ktoś może zazdrościć, tak, może powiedzieć odnośnie kwestii właśnie czy to pracy, czy to też no, w takim no, różnym kontekście, ale zobaczmy karty tarota, może ta zazdrość tutaj to tak akurat, bo lis może właśnie taką mieć historię. Lis tak spogląda, zazdrości, czasami obserwuje. No właśnie, ale to też należy uważać. Zobaczmy w takim razie, co tutaj się pojawia dalej. I już mówię, jak to wygląda z punktu widzenia tego właśnie mm, znaku Panny. Tak, na pewno chodzi o pracę, o jakąś osobę z rodziny, być też może z pracy, tak, jest tu jakaś pomoc, być może ktoś będzie potrzebować jakiejś pomocy. Może to chodzić właśnie w tym trygonie i ta sytuacja, czy to chodzi o osobę starszą, czy to chodzi o jakąś pomoc, czy chodzi o jakieś sprawy związane, pojawia się też szansa, król Karo, czyli przyjaciel, ktoś w otoczeniu pracy, może taka być historia, ale tutaj tak nie do końca tak samo jak te karty Lenormandy, dlatego że jest dama pikowa, która mówi o takim troszeczkę no, takiej przyjaźni, ale nie do końca tam jeszcze coś jest ukrytego. No właśnie, to trzeba byłoby tutaj spojrzeć, tak, bo jakieś spotkanie. Ktoś myśli o spotkaniu właśnie ze znakiem Panny, to jest coś niesamowitego. Być może to jest taka krótka podróż, chodzi o jakieś uczuciowe sprawy, to jest też bardzo ważne. Może taka być historia. Tu jest y, pomoc, też jakieś spotkanie z jakąś y, parą czy gronem ludzi, no ale w ten długi weekend mogą być takie historie. W każdym razie jest y, towarzyskie spotkanie, które może mówić o tego typu historii, jeśli chodzi o właśnie znak Panny. Subskrybujcie, oglądajcie, do usłyszenia, pozdrawiam serdecznie.